Bardzo serdecznie dziękuję za takie piękne przywitanie, za spotkanie w waszym pięknym Godziszowie. Jest to dla mnie wyjątkowy zaszczyt tutaj móc spotkać się z państwem, bo w Polsce mówi się, że są teraz takie dwa rekordy wysokości. Pierwszy to wysokość naszego najwyższego szczytu w Tatrach, Rys, to wiadomo od dawna, i wysokość głosów oddanych na Prawo i Sprawiedliwość w Godziszowie. Dziękuję bardzo. Kiedy zapytano mnie w Warszawie, ile tych głosów tutaj zostało oddanych, powiedziałem, że no prawie osiemdziesiąt dziewięć, to ktoś um, powiedział mi, o, to szkoda, że nie dziewięćdziesiąt. No, w miarę jedzenia apetyt rośnie. Oczywiście mam nadzieję, że będzie dziewięćdziesiąt, ale szanowni państwo, tak na serio rzecz biorąc, to jest ogromny dowód zaufania, które państwo złożyliście w nasze ręce, a dla mnie, dla naszego rządu to jest ogromne zobowiązanie. To jest zobowiązanie do tego, żeby ten program, który przedstawiliśmy, z którym szliśmy do wyborów, żeby go realizować. I o tym programie też dzisiaj kilka słów chcę jeszcze powiedzieć, bo mamy dzisiaj w dwa tysiące dziewiętnastym roku, u schyłku już dwa tysiące dziewiętnastego roku, inną zupełnie Polskę, inną niż cztery pięć lat temu. To chyba wszyscy państwo przyznacie, że wiele się zmieniło. Bardzo wiele zmieniło się na lepsze, a jeszcze chcemy dalej działać dla naprawy Rzeczpospolitej. I o tym, co chcemy zrobić, kilka słów dzisiaj też chciałbym Państwu opowiedzieć. Ale zacznę może od tego, co stanowi dla, zwłaszcza dla państwa, dla ludzi, którzy żyją trzema naszymi wielkimi wartościami. Rodzina, praca i tradycja. Stanowi dla was wartość najwyższą. I żeby tę wartość przechowywać, to musimy poruszać się w obszarze takich właśnie nadrzędnych wartości jak wiara, tradycja, prawda, w tym prawda historyczna. Niedaleko stąd byłem parę miesięcy temu we Frampolu. To chyba ze dwadzieścia kilometrów stąd, mniej więcej. Tam miasto, które jest symbolem. Taka polska Guernica, jak powiedziałem, bo zostało ono zbombardowane przez Luftwaffe, wzięte na cel, dosłownie jako celownik, bo układ urbanistyczny tego miasta, miasteczka do tego prowokował niemieckich najeźdźców, niemieckich barbarzyńców. I przypomnijcie sobie jeszcze trzy, cztery, pięć, sześć, dziesięć lat temu, dwadzieścia lat temu, co mówiono o drugiej wojnie światowej, o tej hekatombie narodu polskiego, obywateli Rzeczypospolitej. Ano, Relatywizowano wszystko to, co się działo. Mówiono o nazistach, nie wiadomo do końca jakiej narodowości byli ci naziści, o krzywdach, które spotykały wtedy wiele narodów europejskich. I nasz rząd podjął tę rękawicę z ogromną determinacją. I jakbyście Państwo spytali mnie również, przyznam się, że chyba byłem człowiekiem za małej wiary. Cztery lata temu. Czy uda nam się odbudować prawdę historyczną do takiego stanu jak dzisiaj? To chyba bym powiedział, no będę najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. I jestem nim dzisiaj, z tej perspektywy patrząc. Bo prawda, uczciwość wobec naszych przodków, nazwanie zła złem, dobra dobrem, prawda historyczna, wartości wiary i tradycji są takim fundamentem, fundamentem wartości, na jakim możemy i jedynie na takim możemy zbudować silną, dostatnią Polskę. I zobaczcie, zobaczcie, co się udało zrobić. Parę dni temu byłem w Auschwitz z panią kanclerz Merkel. Wcześniej, kiedy odwiedzała Warszawę pierwszego września, pokazywałem jej miejsca rozstrzelań Polaków w Warszawie w wyniku łapanek ulicznych, polskiej inteligencji, Palmiry, o tym wszystkim opowiadałem. I dzisiaj, to znaczy parę dni temu, kanclerz Niemiec mówi o zbrodniach niemieckich, o winie niemieckiej, o tym, że jest to w tożsamości niemieckiej i prawie nie używa słowa naziści. Prezydent Niemiec trzy miesiące temu z małym haczykiem podobnie mówi o wyłącznej winie narodu niemieckiego wobec Polaków, obywateli drugiej Rzeczypos- obywateli Rzeczypospolitej. I to jest, szanowni państwo, szalenie ważne, bo apokalipsa, jaka dotknęła Polskę, straciliśmy wtedy nie tylko sześć milionów obywateli. Straciliśmy naszą wolność, naszą suwerenność, naszą niepodległość i naszą przyszłość. Straciliśmy szansę na normalny rozwój. I musimy całej Europie o tym mówić. Musimy o tym mówić również wtedy, kiedy negocjujemy budżet europejski, bo czy kiedy negocjujemy politykę klimatyczną, bo to nie jest przypadek, że my mogliśmy się rozwijać tylko i wyłącznie w oparciu o taki, a nie inny model rozwoju.
Tego doświadczyliśmy na skutek hekatomby drugiej wojny światowej. Taka jest prawda historyczna. I walka o tę prawdę jest nie tylko walką o zadośćuczynienie, o sprawiedliwość historyczną, ale jest też walką o tu i teraz, walką o nasz dzień dzisiejszy i o lepszą przyszłość, sprawiedliwą Polskę. A więc przynajmniej pod tym względem i pod wieloma innymi, ale z tego względu możemy być dumni, co udało się sprawić, jaką długą drogę przez te cztery lata przeszliśmy. Od serialu, niemieckiego serialu Nasze matki, nasi ojcowie, które kupuje Telewizja Polska, do rzeczywistości, że cały świat przyznaje nam rację, a kiedy jedna z głównych sieci prezentujących różne seriale, Netflix, w błędny sposób podaje określenie ziem polskich z czasów drugiej wojny światowej. I zwracam na to uwagę. To jest ponad miliard odsłon i ogromna większość, po około dziewięćdziesiąt procent jest korzystnych dla Polski, a więc świadomość tego, jak wielkie krzywdy spotkały Polskę, naród polski, ale jednocześnie o jaką prawdę dzisiaj walczymy, dociera wreszcie do świadomości całego świata. I od tej prawdy nie odstąpimy. Ona stanowi dla nas fundament, fundament na przyszłość. I tu, szanowni państwo, w Godziszowie trzeba powiedzieć też, jak legenda podaje, że nazwa waszego, waszej gminy, waszego, waszej, waszej, waszego miasta, waszej wsi pochodzi od, pochodzi od zgody. Zgody pomiędzy trzema różnymi narodami, narodowościami, grupami etnicznymi, które tutaj budowały swoją przyszłość. Tak, dzisiaj my też wyciągamy rękę do zgody. Chcemy współpracować dla dobra Rzeczypospolitej, ale chcemy jednocześnie naprawiać błędy przeszłości. Gmina Godziszów ma piękny herb. Dla mnie szczególnie piękny. Zaraz powiem dlaczego. Macie trzy włócznie, to jest herb Zamojskich, ale także herb Morawieckich i pszczoły. Pszczoły, bo tutaj ta ziemia była znana z bartni-, bartnictwa, znana z pszczelarstwa. Właściwie nasz jeden z wielkich, najwybitniejszych żyjących pisarzy, i poetów Jarosław Marek Rymkiewicz pisze, że właśnie z bartnictwa wzięła się ta Rzeczpospolita obywateli, obywatelska, republikańska. A więc tu ona miała swój początek. W duchu walki, który symbolizują te włócznie, ale też duchu pracy, który symbolizują pszczoły. A więc jeden z najpiękniejszych herbów. Ale też chcę powiedzieć trochę krytycznie, bo o naszych arystokratach z przeszłości mam jak najgorsze zdanie, muszę powiedzieć, o ogromnej większości z nich. I również szlachta polska też zaniedbała instytucje, zaniedbała swoją ojczyznę. I dzisiaj mówię o tym, ponieważ tę złą, niedobrą spuściznę z przeszłości, z tej bardzo głębokiej z przeszłości również, do dzisiaj musimy odpracowywać, odrabiać, naprawiać. Bo cóż innego robimy, szanowni państwo, rząd Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy, niż właśnie naprawę instytucji państwowych. I na tym się na chwilkę chcę zatrzymać, bo jedna rzecz nam się udała. Udała się znakomicie. Z niej możemy być dumni. A druga cały czas jest jeszcze przed nami. Ta, która nam się udała, to uszczelnienie systemu podatkowego, naprawa systemu fiskalnego państwa. Dziurawy jak durszlak system podatkowy powodował, że mafie vatowskie obławiały się naszymi pieniędzmi i kupowały sobie nieruchomości gdzieś nad Rivierą francuską i w innych częściach świata. Tak dokładnie było. I sprawność naszych działań, Krajowej Administracji Skarbowej doprowadziła do tego, że odzyskaliśmy z rąk mafii vatowskich, przestępców podatkowych, rabusiów vatowskich różnego rodzaju kilkadziesiąt miliardów złotych. I ja wiem, że ta suma jest trudna do wyobrażenia, ale powiem tylko prosto. Całe nasze programy prorodzinne, pięćset plus, trzysta plus, Fundusz Dróg Samorządowych, rozwojowe programy, dziesięć miliardów złotych więcej na subwencję oświatową były możliwe dzięki uszczelnieniu systemu podatkowego, co przyznaje Komisja Europejska, Bank Światowy, wszystkie międzynarodowe instytucje przyznają nam rację, Prawu i Sprawiedliwości. Jesteśmy zatem formacją, która ten dziurawy system od dwudziestu pięciu lat, ale też od dwustu pięćdziesięciu lat, dlatego mówiłem o tych naszych, pożal się Boże, arystokratach z przeszłości, którzy sprzedali naszą ojczyznę. Dzisiaj naprawiliśmy, skutecznie naprawiliśmy i przekazaliśmy te pieniądze na cele społeczne, dla ludzi, też dla mieszkańców powiatu janowskiego, dla wszystkich, którzy są w potrzebie. To jest wielka, wielka zmiana, wielka zdobycz i tę zdobycz będziemy chcieli utrzymać i ją kontynuować.
Ale kiedy co bardziej światli nasi przodkowie dwieście trzysta lat temu próbowali naprawiać Rzeczpospolitą, to mówili o skarbie, o wojsku, ale mówili też o aparacie wymiaru sprawiedliwości. I tutaj napotkaliśmy ogromny opór. Ogromny opór środowisk trzeciej Rzeczypospolitej. Tych, którzy bronią swoich przyczółków. Część sędziów powołanych jeszcze przez Radę Państwa P R L. I ci sędziowie, którzy są powołani przez Radę Państwa P R L, dzisiaj dla obrońców status quo są sędziami właściwymi, właściwie powołanymi, a sędziowie powołani przez Krajową Radę Sądownictwa, w pełni legalnie wybraną, zgodnie z konstytucją, są sędziami niewłaściwie wybranymi. Otóż, szanowni państwo, my na tylko, taką hipok- hipokryzję na pewno się nie zgadzamy. My z całą pewnością będziemy kontynuować reformę wymiaru sprawiedliwości. Prerogatywy prezydenta Rzeczypospolitej zgodnie z konstytucją są ostateczne. Zatwierdzenie sędziów jest ostateczne i dlatego nie dopuścimy do żadnego chaosu prawnego, anarchii prawnej. Będziemy dbali o to, żeby był porządek prawny i coraz bardziej sprawiedliwy, coraz bardziej niezawisły i efektywny system sędziowski, system sprawiedliwości, wymiaru sprawiedliwości w Polsce. Dzisiaj spotkałem się też wcześniej z parlamentarzystami. Oni przedstawiali mi problemy ziemi janowskiej, tej części Lubelszczyzny. Ciągle brakuje dobrych miejsc pracy. Rozmawiałem z burmistrzami, starostami. Tutaj również jako przykład podam tą, ten zakład, nazywał się Las, tak? Który tutaj był i padł na ziemi janowskiej. A przecież zaraz po rozpoczęciu przemian ustrojowych po osiemdziesiątym dziewiątym roku można było dbać o polskie produkty. Przecież z dnia na dzień nie musieliśmy kończyć sprzedaży naszych helikopterów produkowanych w Mielcu, naszych czy w Świdniku. Oczywiście tylko spojrzałem na pana ministra Sobonia, od razu helikoptery ze Świdnika stanęły mi przed oczyma.
Naszych maluchów, które sprzedawaliśmy do Chin, motorów, które sprzedawaliśmy do Indii. Pewnie, że one były niższej jakości niż produkty zachodnie. Ale mówiąc językiem młodzieżowym, zaoranie ówczesnego przemysłu polskiego było wielkim błędem. Dzisiaj musimy tamte błędy odpracowywać, zmieniać. I ta zmiana będzie głównym zadaniem rządu Prawa i Sprawiedliwości na kolejne cztery lata. Budowa nowych dróg, całej infrastruktury, tych dróg szybkiego ruchu, tak jak tutaj S dziewiętnaście, Via Carpatia, którą z powrotem przywróciliśmy na mapę krajowego systemu dróg i ją zbudujemy w najbliższych latach. A także dróg samorządowych, dróg, co do których pan wojewoda, który dzisiaj jest z nami w parlamencie, powiedział mi rzecz charakterystyczną, że po raz pierwszy zaakceptowaliśmy wszystkie wnioski z powiatów, z gmin, wszystkie wnioski na remonty, na budowę kawałków dróg, tak jak tutaj w waszym powiecie. I szanowni państwo, tych środków właśnie z naprawy instytucji podatkowych mamy kolejne przeznaczone miliardy na kolejne lata, żeby naprawiać te drogi, żeby one były zachętą dla inwestorów, dla przedsiębiorców, żeby tutaj się lokowali i żeby ich jeszcze bardziej zachęcić. Powiedziałem w expose o nowych mechanizmach podatkowych, nowych mechanizmach promowania inwestycji właśnie w takich powiatach jak Janów Lubelski. To jest między innymi mały ZUS, zryczałtowany P I T i przede wszystkim również estoński C I T, czyli nie pobieramy w ogóle podatku w momencie, kiedy pieniądze z zysku są reinwestowane. Dopiero w momencie wyciągnięcia na przykład w postaci dywidendy pieniędzy przez przedsiębiorcę, dopiero wtedy będą one opodatkowane. To stosujemy dla mikro, małych, w przyszłości dla średnich polskich przedsiębiorców. Po to, żeby zachęcać właśnie tych, którzy mogą tu zostać, tutaj budować nowe miejsca pracy, nowe zakłady. To będzie główna, główne zadanie dla naszych ministrów. Po to, żeby, tak jak byłem dzisiaj, szanowni państwo, na pięknej uroczystości w Janowie Lubelskim, gdzie wręczaliśmy stypendia. Stypendia dla ambitnej, utalentowanej młodzieży. Chcemy, żeby ta młodzież zostawała w Janowie Lubelskim.
ewentualnie w Lublinie. Niekoniecznie za każdym razem migrowała do Krakowa, Warszawy, a już tym bardziej do Londynu. Oczywiście to są indywidualne decyzje ludzi, ja je wszystkie szanuję, ale jest wielką tragedią to, jeżeli z takich powiatów jak Janowski na trwałe wyjeżdżają młodzi ludzie. Polska musi być oparta o paradygmat rozwoju zrównoważonego i dlatego będziemy właśnie, dlatego będziemy promować miejsca pracy, w szczególności w takich powiatach jak Janowski. Dzisiaj dziękuję bardzo parlamentarzystom, panu wojewodzie, panu marszałkowi za ciekawą bardzo dyskusję, w jaki sposób promować jeszcze bardziej wsparcie inwestycji w mniejszych miastach, promować utalentowaną młodzież i wszystko to, co wiąże się z kulturą lokalną. Chociażby też to, co już zrobiliśmy. Widzę tutaj koła gospodyń wiejskich. Szanowne panie, chyba przyznacie, że wdrożyliśmy nowy, ciekawy program dla wsparcia wszystkich kół gospodyń wiejskich. Oby one kwitły, rozwijały się, kobiety gospodarne i wyjątkowe. Szanowni Państwo, dla nas Polska rzeczywiście powinna rozwijać się równomiernie. To oznaczało wielkie programy społeczne. Cztery lata przed nami to lata programów zarówno społecznych, kontynuacji, oczywiście tego wszystkiego, do czego się zobowiązaliśmy, czyli trzynasta emerytura, w dwudziestym pierwszym czternasta również, mały ZUS, ale również coś, co dla waszego powiatu, powiatu rolnego, rolniczego jest bardzo ważne. Wyrównanie dopłat dla rolników. Powołaliśmy naszego komisarza, komisarza od najważniej-, jednej z najważniejszych tek, resortów w Komisji Europejskiej. Nasz komisarz Janusz Wojciechowski będzie dbał o to, żeby było wyrównanie dopłat dla rolników polskich. Ale oczywiście także wielkie zmiany w obszarze rolnictwa. Wiem, że tutaj wasz powiat i ta część województwa, ta część Polski jest dotknięta i A S F-em z jednej strony, z drugiej strony dużymi wahaniami cen, zwłaszcza w przypadku owoców miękkich, ale nie tylko. I tak jak w latach dziewięćdziesiątych. Niestety, zobaczcie wtedy, kto rządził w latach dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt siedem. Pozbyto się wtedy dużych polskich zakładów rolno-spożywczych.
One zostały niestety wyprzedane w ręce zagraniczne. Dzisiaj będziemy z mozołem budować pewne mechanizmy, tak jak Polska Grupa Spożywcza, po której nie można obiecywać sobie cudów, ale chcemy, żeby te wielkie wahania cenowe przynajmniej częściowo zostały wygładzone. To jeden z punktów, który tutaj państwa trapi. I nasze działania już dały pewne rezultaty w zeszłym roku i w tym roku. Ale także w zakresie A S F-u. Chcemy dalej ograniczać rozprzestrzenianie się tych ognisk poprzez bioasekurację, poprzez również działania dotyczące zmniejszenia populacji dzików. Szanowni Państwo, Niemcy i Francja zgodnie z dyrektywą europejską praktycznie zlikwidowały populację dzików. W naszym przypadku musimy również działać na rzecz rolników, polskiego rolnictwa i będę apelował do polskich, Polskiego Związku Łowieckiego, żeby tutaj również odegrał taką rolę, do jakiej jest powołany. Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy powiatu janowskiego, drodzy rodacy, chciałbym oczywiście, żeby w całej Polsce odsetek głosów na Prawo i Sprawiedliwość był taki jak tutaj. To nie będzie łatwe. Ale chciałbym też podziękować wszystkim, którzy zaufali nam, bo to jest dla mnie ogromne zobowiązanie. Na pewno popełniamy czasami błędy, na pewno się potykamy. Na nasze usprawiedliwienie mogę powiedzieć, że nasza droga nie jest usiana różami. Jest to droga pod górę, z plecakiem pełnym kamieni. Kręta droga, wyboista, dlatego nieraz się potykamy. Święty Paweł zresztą powiedział, potykaniem dobrym potykałem się. Ja chcę wierzyć, że w tym potykaniu, na tych błędach również się uczymy. Jeżeli jakieś błędy popełniliśmy, popełniamy, to za nie potraf- potrafimy przeprosić. Ale chcę, żeby mieszkańcy waszego powiatu i wszyscy mieszkańcy Polscy, Polski mieli przede wszystkim jedno przekonanie, że zarówno w tych wartościach duchowych, takich jak wiara, tradycja, prawda, prawda historyczna, W wartościach społecznych, takich jak polityka prorodzinna, pięćset plus, emerytura plus, wyprawka dla dzieci i młodzieży. Wartościach dotyczących bezpieczeństwa państwa polskiego, czyli modernizacja służb, jakość pracy służb, służb mundurowych, nasza armia, jej wyposażenie, bezpieczeństwo granic zewnętrznych. Chciałbym, żebyście Państwo mieli przekonanie, że robimy wszystko, żeby Rzeczpospolita odzyskała swój dawno utracony blask. To jest możliwe. To jest nasze wielkie zadanie. Wielkie zadanie dla Prawa i Sprawiedliwości, dla pokoleń politycznych i pokoleń, które przyjdą po nas. Chciałbym, żeby to pragnienie, pragnienie wielkiej, wspaniałej, ale też dostatniej Polski, szczęśliwej Polski, takiej, jaką widziałem dzisiaj na twarzach janowskiej młodzieży, żeby ono zagościło na trwałe w naszych domach, w państwa domach. Chciałbym, żeby było takim drogowskazem, latarnią dla wszystkich politykom, polityków. I taką latarnią na pewno dla rządu Prawa i Sprawiedliwości będzie. To mogę Państwu obiecać. Niech żyje Polska, niech żyje powiat janowski. Chciałbym, żeby wszyscy, którzy kochają Polskę, ziemię lubelską, ziemię janowską, czuli się tak wspaniale, jak ja się dziś czuję tutaj wśród Was. Bardzo dziękuję Państwu za przywitanie, bardzo dziękuję za takie wspaniałe spotkanie i raz jeszcze niech żyje Polska.